Hokka-hey, sie widzialo Janusz Pijanka. Jestem w Warszawie. Zobaczcie, jak Warszawa wspiera wszystkich. Patrzcie, to jest Warszawa, tu flagi ukraińskie. Zobaczcie, jeszcze się kręci. Tu ludzie podglądają, co tutaj jest. Proszę, można zobaczyć, można wejrzeć. O, proszę bardzo. <laughs> Tutaj ktoś też sobie jadł. Tu nie nadajemo, mi nie nadajemo. Tylko dostawy, zobaczcie, niech to będzie dla potomnych. Ludzie w kolejkach stoją. Zobaczcie, matki z dziećmi. Ja zjadłem soczek, sobie wypiłem. Jeść już mi się żadnych nie chce nic. Zobaczcie, i Wietnamczyki, i Murzyni, i różni. Zobaczcie, kolejka non stop. Ludzie nagrywają tutaj, Japończycy kręcą też, zobaczcie, jak to wygląda. Proszę. O. Oho. Proszę bardzo, niezależny kanał. Widzicie. Wybrać można środki czystości, tu jakieś są. Hokka-hey. I widzicie, gdzie ludzka stopa stanie, tam wszystko dostanie, maszynkę do golenia. Tutaj bezkosztowna iża, zobaczcie, tu żołnierze nasi.
Pan paszport ma?
No jasne, że mam.
To proszę pokazać.
O, ja wam pokażę więcej jak paszport. Paszportu nie pokażę, a pan nie, a, a pan...
Jakieś piórko wystaje.
A, zaraz pan o nim przeczyta. W momencie, najpierw chociaż zobaczymy, żeby wyłączyć, bo mi zaraz bateria siądzie.
Будет нормально, мы должны.